Hello and welcome back to the Dot Connector after a break while I was doing my UK tour.
Witam z powrotem w Dot Connector. Po przerwie, kiedy odbywałem trasę po Wielkiej Brytanii, a jedną z zachęcających rzeczy, które odkryłem, gdy spotykałem ludzi i widziałem ich odpowiedzi i pytania, gdy podróżowałem po kraju,
And one of the encouraging things that I found as I met people and saw their responses and their questions as I went around the country is how far ahead or further ahead so many people are, members of the public, than what I call the mainstream alternative media, which is so focused on
jest to, jak daleko do przodu lub dalej do przodu jest tak wielu ludzi, członków społeczeństwa, niż to, co nazywam alternatywnymi mediami głównego nurtu, które są tak skoncentrowane na polityce, prawicowej polityce i religii.
politics, right-wing politics and religion. And it's good that people are expanding beyond that limitation, because we're entering a period now where what I've called emotional, perceptual blitzkrieg will be thrown at us.
To dobrze, że ludzie wychodzą poza to ograniczenie, ponieważ wkraczamy w okres, w którym zostanie na nas rzucone to, co nazwałem emocjonalnym, percepcyjnym blitzkriegiem. Mam przez to na myśli tak wiele różnych rzeczy, takich jak wstrząsy, że ludzie zdążyli już opanować jedną z nich, zanim pojawiła się kolejna.
And what I mean by that is so many different things like shocks that people have just got their head round one before another one comes in. And I think 2025 is going to be one of those years.
Myślę, że rok 2025 będzie jednym z takich lat i już widzimy początek tego z decyzją administracji Bidena.
And we're already seeing the start of it with the decision by the Biden administration.
Mówię administracji Bidena, ludzie, którzy nim zarządzają, nie on.
I say Biden administration, the people that run it, not him.